Szczęść Boże, witajcie w czwartkowy wieczór. Jak zawsze na Ewangelii po katolicku to czas na Siedem Wspaniałych, czyli serię na temat sakramentów świętych. Mówię zawsze, oczywiście w takim okresie zwykłym albo po prostu niewielkopostnym, bo w Wielkim Poście mieliśmy inne spotkania w czwartki, to były po prostu o Bogu, które teraz są tylko w niedzielę, bo już tylko kilka odcinków zostało, więc na niedzielę zostały przeniesione. Dzisiaj kolejny sakrament omawiamy, zaczynamy już szósty sakrament, który należy do trzeciej grupy sakramentów, sakramentów tak zwanych w służbie komunii. Powiemy sobie na początku, na czym polega to, że są sakramenty w służbie komunii, na czym polega cała ta grupa sakramentów, a potem powiemy sobie już na temat pierwszego z nich, czyli sakramentu święceń. Dlaczego ten sakrament tak się nazywa? To będzie taki wstęp do tego, bo oczywiście to nam na kilka tygodni tutaj będzie przyświecało ta myśl o sakramencie święceń. Często słyszymy o nim jak sakrament kapłaństwa, ale dowiemy się, że to nie do końca jest dobry, dobre określenie, ponieważ nie jest precyzyjne. Dlatego sobie powiemy jeszcze, powiemy jak, jak ten sakrament święceń był widoczny, widać jeszcze go było w, i w Starym Testamencie, i w Nowym o kapłanach. Powiemy sobie jeszcze, na czym polega uczestnictwo w jedynym kapłaństwie Chrystusa i potem omówimy sobie sakrament, stopnie sakramentu święceń, bo ten sakrament ma trzy stopnie. Jak wygląda celebracja, kto może udzielać sakramentu, kto może otrzymać ten sakrament święceń, skutki, no i potem podsumowanie. Tak wygląda rozkład jazdy na najbliższe tygodnie, kiedy będziemy omawiali sakrament święceń. Zatem zapinamy pasy i zaczynamy. Dzisiaj punkt tysiąc pięćset trzydzieści trzy do tysiąc pięćset trzydzieści osiem. Jakby ktoś chciał, to do tego zachęcam, żeby posłuchać sobie, poczytać sobie na temat tych sakramentów razem z nami. Oczywiście to wygląda standardowo, tak jak i tutaj w Siedmiu Wspaniałych i po prostu Bogu. Będę czytał pewne teksty z katechizmu i dodawał pewien komentarz, żeby jeszcze bardziej przybliżyć te, te sformułowania. Może one są trochę trudne, ale też y, może nie mamy zawsze takiego czegoś, żeby się zmobilizować, żeby to poczytać, a chciałbym, żebyśmy tutaj poznawali naukę Kościoła na temat różnych rzeczy na naszym kanale, więc ta seria trwa, jeszcze będzie trwać, a potem zobaczymy, może też coś nowego wymyślimy, jakąś inną rzecz będziemy omawiać z nauki Kościoła. Dobrze, chrzest, bierzmowanie i Eucharystia są sakramentami wtajemniczenia chrześcijańskiego. Na nich opiera się wspólne powołanie wszystkich uczniów Chrystusa, powołanie do świętości i do misji ewangelizacji świata. Udzielają one łask koniecznych do życia według ducha podczas ziemskiej pielgrzymki prowadzącej do ojczyzny. To te trzy sakramenty już omawialiśmy. Zapraszam do posłuchania. Myślę, że bardzo, bardzo warto wrócić do tych odcinków. Szczególnie zapraszam osoby, które są nowe na Ewangelii po katolicku, One są dostępne na kanale na YouTubie. Kiedyś jeszcze nie publikowałem wszystkich rzeczy na Facebooku na, i na Instagramie, więc żeby znaleźć ten kanał, wpisujemy Ewangelia spacja hash po katolicku, wtedy znajdziemy, bo czasami można tego kanału nie znaleźć w inny sposób. Dobrze, to więc to są sakramenty, czyli tak, one dają nam powołanie do świętości, powołanie do, do ewangelizacji świata, czyli ewangelizujemy nie dlatego, że ktoś jest księdzem, czy, czy osobą jakąś też życia konsekrowanego, chociaż to nie jest sakrament, ale to na mocy Chrztu Świętego. To nam daje łaskę zjednoczenia z Bogiem i dzielenia się Chrystusem. Oczywiście każdy to powinien robić na miarę swojego powołania, w ten sposób, jak jego powołanie to wyznacza, bo każde powołanie jest inne i nie każdy powinien być tak jak ksiądz, nie? To myślę, że to jest też ważne, że świeccy nie powinni być jak duchowni czy konsekrowani i odwrotnie, każdy powinien być sobą, tak jak to Pan Bóg przekazał, jak nas stworzył, do czego nas stworzył i przeznaczył. To tyle. To odnoszę do innych odcinków z poprzednich tygodni, miesięcy. Tam wszystko mamy już wyjaśnione. Myślę, że warto do tego wrócić. Dwa inne sakramenty, które niedawno już skończyli. Aha, tutaj już dopiero zaczynamy, bo myślałem, że będzie dalej o, o tych, które zakończyliśmy, uzdrowienia, ale mamy już tutaj dalej o sakramentach święceń małżeństwa. Są nastawione na zbawianie innych ludzi. Na zbawienie innych ludzi są nastawione, czyli nie chodzi w tych sakramentach stricte o nas, ale one nas uzdalniają do tego, żeby pomagać innym się zbawić i oczywiście na tej drodze zbawiania innych to też my się zbawiamy, no bo pomagają nam realizować, uzdalniając nas do tego, żebyśmy byli tym, kim mamy być. Przez służbę innym przyczyniają się także do zbawienia osobistego. Udzielają one szczególnego posłania w Kościele i służą budowania ludu Bożego. Tak mamy napisane w katechizmie tysiąc pięćset trzydziestym czwartym punkcie, czyli one też się, to się nie da tego odłączyć, naszego zbawienia od, od głoszenia Chrystusa. To się jakoś zawsze ze sobą łączy, ale one służą po to, żeby służyć właśnie. <laughs> Tak, tak to można, służba komunii, tak? Służba wspólnocie Kościoła, mm, służba, będziemy sobie dokładnie omawiać, na czym dokładnie polega w każdym sakramencie. I tu mamy ostatni punkt, taki jeszcze wstępny z trzech. Ci, którzy zostali już konsekrowani. Zobaczcie, też taka nazwa, że chrzest i bierzmowanie nas konsekrują. Czyli ci, którzy zostali już konsekrowani przez chrzest i bierzmowanie, do kapłaństwa wspólnego wszystkich wiernych mogą otrzymać w sakramentach święceń małżeństwa szczególną konsekrację. Czyli ta konsekracja jest i, zobaczcie, w chrzcie i bierzmowaniu, I święcenia kapłańskie są, i w ogóle święcenia są konsekracją, ale małżeństwo też jest konsekracją, czyli poświęcenie. Pan Bóg nas wybiera do danego stanu, żeby, żeby w tym stanie żyć. Mhm. I daje nam przez to też łaskę do tego, żebyśmy potrafili te zadania wypełniać. To się szczególnie wiąże oczywiście z sakramentem kapłaństwa, bo w małżeństwie to rzeczywiście jakieś, jakieś osoby mogą przecież żyć w miłości, tak? Jak ktoś jest parą, no to też nie mają sakramentu małżeństwa, tak? Ale jak już wchodzą w życie małżeńskie, to żeby je po chrześcijańsku wypełniać, potrzebują mocy sakramentu. Tak samo, no, ale bardziej jeszcze to u księdza widać, no bo ksiądz bez sakramentu nie zakonsekruje. No to jest taki nawet mm, taki jest mem taki na internecie, że choćby tam przyszło tysiąc ten i, ten, i abyś nie wiadomo jak się wytężał, to nie zakonsekrują, bo to nie księża, takie parafraza lokomotywy. Nie pamiętam dokładnie jak to tam leciało, ale właśnie ta konkluzja była taka, że nie zakonsekrują, bo to nie księża. Także papież w ostatnim dokumencie po, po synodzie amazońskim podkreśla rolę kapłana właśnie w konsekracji, właśnie przede wszystkim podczas w Eucharystii, tak, i też w sakramencie pokuty i pojednania. Potrzeba mocy sakramentu, sakramentu święceń, żeby te sakramenty sprawować, bo my jako ludzie nie mamy takiej władzy. Tą władzę otrzymujemy przez sakrament od samego Chrystusa. Poprzez apostołów, biskupów, wiadomo. Przyjmujący sakrament święceń zostają konsekrowani, by w imię Chrystusa karmili Kościół słowem i łaską Bożą. Tak mówi Sobór Watykański drugi w Konstytucji Lumen Gentium w dwunastym punkcie. I dalej w Gaudium et Spes czytamy, czyli w Konstytucji Duszpasterskiej. Z kolei małżonkowie chrześcijańscy w obowiązkach i godności swojego stanu są utwierdzani i jakby uświęcani szczególnym sakramentem. Do tego sakrament małżeństwa ich uzdalnia, żeby byli jeszcze bardziej, ta miłość między małżonkami, żeby wzrastała i żeby też mieli z sakramentu mm, siłę do tego. Ja to będę jeszcze mówił przy sakramencie małżeństwa szczególnie, to też często mówiłem narzeczonym, że po to właśnie ten sakrament jest. To jest trochę tak jak, no to może zostawimy na ten, na małżeństwo, to niech was ciekawość rośnie, co tam mówiłem zawsze narzeczonym i co wam też powiem. Na razie przez sakrament święceń, ale powiemy sobie o tym jeszcze, jak korzystać z tego, po co ten sakrament tak na, naprawdę jest. Teraz artykuł szósty, czyli sakrament święceń, tak mamy napisane, bo tutaj Różne artykuły to omawialiśmy, czyli sakrament święceń, szósty sakrament sobie omawiamy. Sakrament święceń jest sakramentem, dzięki któremu posłanie powierzone przez Chrystusa apostołom nadal jest spełniane w Kościele aż do końca czasów. Jest to więc sakrament posługi apostolskiej. Obejmuje on trzy stopnie: episkopat, prezbiterat i diakonat, czyli biskup, ksiądz i diakon. Sakrament święceń. Ważne, żeby, zobaczcie, powiemy sobie o tym, że diakoni to nie są kapłani, dlatego nie powinno się mówić sakrament kapłaństwa, tylko sakrament święceń, który ma trzy stopnie. Sakrament posługi apostolskiej. To nie jest tak, że Kościół sam sobie wybiera, nie wiem, w drodze głosowania, bo władza pochodzi od ludu. Nie, w Kościele władza pochodzi od Boga. W ogóle władza pochodzi od Boga. To też taka koncepcja teraz jakby się tutaj spierały, nie? Władza pochodzi od Boga, dana jest szczególnie w Kościele, szczególnie w Kościele jest przekazywana przez właśnie sakramenty. Chrystus przekazał tą władzę apostołom, oni biskupom i nie da się tak, że Kościół sobie wy, wyświęci księży bez posiadania tej władzy. Nie ma, muszą być biskupi, którzy tą pełnię władzy święceń posiadają i oni mogą kolejnych księży wyświęcić. Przekazać to. Nie da się mm, stworzyć coś z niczego. Chyba że jesteśmy Panem Bogiem, to Pan Bóg może. Ale my sami nie potrafimy. Jak z pustego Salomon nie naleje się, mówi, nie? Jak nie ma ktoś sakramentu święceń, to nie przekaże tej łaski. Musi ją najpierw mieć. Stąd więc jest to, mówiliśmy też o tym po prostu o Bogu, sukcesja apostolska, przekazywanie tej władzy z kolejnych, z kolejnych biskupów na biskupów, tak sięgając do apostołów samych, i ci biskupi też wyświęcają kapłanów, którzy mają, nie mają pełni mocy sakramentu święceń, bo nie uczestniczą w pełni jako biskupi, ale prezbiterat już też sprawia, że są kapłanami i mamy jako księża pewną władzę, uczestniczymy w tym sakramencie święceń w drugim stopniu. I tu mamy taki też w nawiasie słowa o ustanowieniu posługi apostolskiej przez Chrystusa i jej misji. Będzie w punktach osiem siedem cztery, osiem dziewięć sześć, więc sobie to może do tego jeszcze kiedyś wrócimy, bo w tym miejscu mowa będzie tylko o sakramentalnym przekazywaniu tej posługi. Zobaczymy, czy do tego wrócimy. Ja sobie to jeszcze przemyślę, czy to jakoś do tego punktu wracać, no bo myślę, że pewne rzeczy są jasne, ale zobaczymy, może wrócimy w następnym odcinku. Jeszcze wam powiem. Dzisiaj bardziej, dlaczego ten sakrament nazywa się sakramentem święceń. I to jest bardzo ciekawe. Ciekawe tutaj są te dwa punkty, które sobie teraz omówimy. Łaciński wyraz ordo oznaczał w czasach rzymskim, rzymskich stany ustanowione w sensie cywilnym, zwłaszcza stan rządzący, czyli ordo to jest jakiś stan.
Ordinatio oznacza włączenie do jakiegoś ordo. Tak. W Kościele istnieją pewne stany, które tradycja na podstawie Pisma Świętego, tu mamy cytaty z Hebrajczyków i z Psalmów, już od starożytności określa terminem taxeis po grecku albo ordines po łacinie. I tak liturgia mówi o ordo episcoporum, ordo presbyterorum i ordo diaconorum. Także inne grupy otrzymują nazwę ordo, czyli katechumeni, dziewice, małżonkowie, wdowy. Yy, ordo, tak? Yy, to jest jakiś stan, tak? Yy, dzisiaj też się to praktykuje. Jest ordo virginorum, tak, czyli dziewice konsekrowane, małżonkowie mają też pewne ordo, katechumeni, wdowy. Więc jeżeli to jest jakiś szczególny sposób bycia, szczególne powołanie do tego i dlatego się mówi ordo. Przyjęcie do jednego z tych stanów Kościoła dokonywało się za pomocą obrzędu nazywanego ordinatio, który stanowił akt religijny i liturgiczny, będący konsekracją, błogosławieństwem lub sakramentem. Dzisiaj pojęcie ordinatio jest zarezerwowane dla aktu sakramentalnego, który włącza do stanu biskupów, prezbiterów i diakonów. Jest to coś więcej niż zwykłe wybranie, wyznaczenie, delegacja lub ustanowienie przez wspólnotę. Właśnie, to jest co mówiłem na początku, to nie wspólnota ustanawia, gdyż ten akt sakramentalny udziela daru Ducha Świętego, pozwalającego wykonać świętą władzę, sacra potestas. I tu mam odnośnik do Soboru Watykańskiego Lumen Gentium dziesięć, które, która może pochodzić jedynie od samego Chrystusa, przez Jego Kościół. Oczywiście, czyli właśnie przez Kościół, tak, no bo to zostało dodane do Kościoła, ale to nie my sobie to generujemy, tylko Chrystus to przekazał i żeby to rzeczywiście zadziałało, to musi być to, co zostało przekazane przez Chrystusa, a zostało to przekazane apostołom i oni kolejnym biskupom, kapłanom przekazywali tę władzę. Święcenia określa się także jako konsekracjo. Są bowiem, bowiem pewnym wyłączeniem, bo tak to, to słowo oznacza, i przyjęciem przez samego Chrystusa w służbę Kościołowi. Konsekracja, czyli wyłączenie i przyjęcie, wy, wyłączenie z takiego mm, zwykłego stanu życia, tak? Takiego stanu wolnego, y, takiego zwykłego dla każdego człowieka, do szczególnego po, poświęcenia się dla, dla służby Kościoła i przyjmuje nas sam Chrystus. Przez ten akt święceń, przez ten akt liturgiczny.
Tak się to duchowo dzieje. Włożenie rąk biskupa i modlitwa konsekracyjna stanowią widzialny znak tej konsekracji. Tak więc to działa, czyli konsekracja, czyli święcenia, wybór, ordinatio dokonuje się przez te dwie rzeczy. To jest taki akt sakramentalny, czyli włożenie rąk i modlitwa konsekracyjna. To się dzieje w czasie na święceniach, to może mieliście okazję oglądać kiedyś albo w internecie, albo na żywo, albo sami doświadczyliście tego na sobie, jeżeli jesteście kapłanami czy diakonami. To biskup wkłada ręce w ciszy, potem jeżeli to są święcenia kapłańskie, zwłaszcza prezbiter, prezbiterów, to, to wszyscy księża wtedy też wkładają ręce i potem kandydaci klęczą i w tym czasie biskup mówi albo śpiewa modlitwę konsekracyjną. Kiedy ona się już zakończy, wtedy nastąpił akt święceń i taka osoba staje się kapłanem na mocy tych dwóch rzeczy, a dlatego to działa, bo biskup ma taką władzę otrzymaną przez jego poprzedników i wcześniej apostołów od samego Chrystusa. Takie trochę trudne, ale myślę, że bardzo ciekawe odcinki przed nami o sakramencie święceń, też o naszym jedynym kapłaństwie Chrystusa, o, sakra- o tym, że wszyscy są kapłanami w Chrystusie, można powiedzieć, na mocy kapłaństwa powszechnego i czym się różni to kapłaństwo ministerialne, służebne czy hierarchiczne, jak to nazwiemy, od tego zwykłego, takiego też niezwykłego, przecież to w Starym Testamencie tak lud nie miał, tam byli tylko niektórzy byli kapłanami, a teraz cały lud jest kapłański, królewski. To jest właśnie, o to chodzi. Dobrze, to na tyle dzisiaj, na takie rozpoczęcie tego tematu sakramentu święceń. Mam nadzieję, że już was troszeczkę zainteresowałem tym wszystkim. Będziemy sobie tutaj wracać jeszcze do innych, innych jeszcze rzeczy. Myślę, że ten temat zobaczymy jeszcze, przemyślę te numery osiemset siedemdziesiąt cztery. Może sobie powiemy, a może sobie jeszcze nie powiemy, zobaczymy. Na pewno chciałbym, żebyśmy to omówili. To tyle chyba na dzisiaj. Dzięki wam bardzo, bardzo. Do zobaczenia już za chwilę na modlitwie. Chyba że oglądacie to po modlitwie, to już nie zobaczymy się zaraz, bo o dwudziestej to wystartowało, więc może niektórzy odsłuchują dopiero już po modlitwie różańcem albo w innym czasie, kiedykolwiek w ogóle odsłuchujecie. Dzięki wam, że jesteście, dzięki za wasze, waszą obecność, za wasze komentarze, reakcje, subskrypcje. To cieszy, jak się to rozwija i jeżeli to do was trafia, to proszę też dajcie znać, że, że warto dalej to tworzyć. To naprawdę dodaje takiej siły i ochoty. Trzymajcie się, błogosławię z serca. Boże, błogosławieństwo właśnie to jest dzięki temu, to nie jest błogosławieństwo człowieka, kapłana. To jest błogosławieństwo Boże, bo Chrystus błogosławi przez kapłana, więc to jest błogosławieństwo Boże, nie kapłańskie, tak to powinniśmy nazywać. Więc yy, niech to Boże błogosławieństwo spocznie na was i pozostanie na zawsze w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. To cóż, z Bogiem i pa.